Hej, cześć, witajcie z tej strony Sara, witam was w kolejnym odcinku z serii Od Zera do Titanica. Jak widać nie było trochę tej serii, bo wczoraj wleciał odcinek z Fortnite'a, więc seria się przerwała. Więc tak, przebijamy raz 50 lat, no niestety. Sprawdzamy na początku standardowo skrzyneczkę. O, widać, że jest jakiś prezent. O, to za part 2, czekam na part 3, pozdro. Pozdro Pomini. Dzisiaj masz szczęśliwy dzień, bo pojawił się właśnie na odcinku i proszę, co my tu dostaliśmy? 1 na 13 milionów. Bardzo dziękuję, piona dla ciebie i no i co? No i odbieramy chyba. Bardzo nas przybliży do naszego starania o Titanica. Nie powiem, że nie. Ale tak. Tak jeszcze do spraw organizacyjnych zostawcie łapę w górę, suba z dzwonkiem, żeby was nie ominęły kolejne tego typu materiały. Jeśli wam się podoba ta seria, to zachęcam do oglądania dalej, a my lecimy z tematem. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku zmarnowałem 50 tysięcy gemów na, uwaga, jajka, z których mi nie wypadło prawie że nic. Jestem z siebie mega niezadowolony. Myślałem, mogłem to rozegrać na faktycznie troszkę inaczej, ale no, rozum mi podpowiadał trochę inaczej, <laughs> więc no stało się jak się stało, niestety. Teraz sobie tak, porolujemy trochę petów. Pozbieramy, porobimy zadankę tak, żeby było do 40, jeśli postaramy 45. Zobaczymy, czy się uda i spróbujemy coś jeszcze posprzedawać na Trading Plazie, tak jak się udało 2 dni temu? Chyba tak? Nie, nie pamiętam. Ale dobra, dajemy słoiki z expem, żeby szybciej zdobywać expa, bo za 300 poziom można zrobić rebirfa, którego ja bym też chciał zrobić. Nie robiłem go jeszcze na żadnym z moich kont, a na jednym jestem bardzo blisko. Więc tak. Zbieramy sobie teraz tutaj może, nie wiem, pomarańczkę. O, czy się zalicza jako przedmiot? Tak. I relikwię sobie zbierzemy, bo ona się przyda. Dobra, i mamy to wszystko zrobione. O, potka na końcu nam uciekła. O, a nie, mamy jeszcze. Dobra, wzmocnienia, potiony. Lecimy. Ja bym dał teraz w szybsze wytwarzanie, chociaż my tego nie robimy, to ja bym dał w pozycję poziomu drugiego, żeby jak nam się wylosowało zadanko z tak jakby kupowania w automacie, to żeby już mieć trochę tego w zapasie, żeby trafiać jakieś dobre potki, a nie takie, które będą bezużyteczne. I co? No i próbujemy dalej. Zbierzemy to 50.
Zrobił Paweł dużą głowę.
I tak. Bardzo bym chciał dzisiaj odblokować bardzo tą kopalnię, ale to się pewnie nie uda. I no co, no. Myślę, że chyba pójdziemy zaraz na Trading Plaza, no bo tutaj nie mamy czego za bardzo szukać. Więc tak, zaawansowane obwody sobie zrobimy. I teraz robimy tak, dorolujemy te kilka, albo nie, nie rolujemy już. Bo mamy trochę tych petów już faktycznie, bo jak widzicie, tutaj trochę nam się ich nazbierało. Więc dobra, tak, robimy teraz taki myk. Anulujemy odtwarzanie. Chociaż nie, bo teraz będziemy mieć złotą kostkę, to ja bym przewinął to dwa razy jeszcze. O. A 1 na 550. Nie ma źle. Ktoś nam dał trade'a. Możemy spróbować się wytradować za... O Boże, 13 tysięcy. O Boże. I am not... No co trzeba napisać? No co mogę powiedzieć? I'm new, no. 11, 23 tysiące, no 125 tysięcy. Powiem tyle, one się przydadzą tylko do tego, żeby, kurde, nie powiem, że nie, no posprzedawać je. No dobra, no to damy tak. To, no dobra, kanker. Trudno się mówi, lecimy na Trading Plaza, spróbujemy coś posprzedawać i zobaczymy, czy się uda, bo i w ogóle chciałbym wam pokazać komentarz dotyczący tamtego odcinka z Fortnite'a, bo był komentarz jeden, żeby nagrać film z Fortnite'a, a mianowicie, o, poczekajcie, i tutaj od Krzysztof Stanczyk 4221, czy zrobię odcinek z Fortnite? Oczywiście nie mówiłem nic o tym, powiedziałem, napisałem po prostu, że zobaczymy, bo ja nie byłem przekonany, czy w ogóle gram w odcinek z Fortnite'a, ale się udało, jak widzicie, który zrobił już 4 wyświetlenia, co naprawdę mnie cieszy, bo od tego, że to już ma dzień, to nawet trochę jest. A poza tym trwa to pół godziny. Ogólnie patrząc na... Chwila. Statystyki, bo tu się patrzyło. Tak. Na ostatni filmik, do którego oglądaliście do 8 minuty max i klikalność miniaturka 30, miniaturka 33. 3. Dobra. A my lecimy na Trading Plaza, już nie przedłużając. O Boże, zacięło mi się. O, dobra, jednak nie.
Teraz tak, lecimy. Tutaj trzeba znaleźć jakąś wolną budkę. Tutaj na przykład. Bierzemy tak, chcemy załadować moją listę. To oczywiście niech się tam ten robi, a my tu zbieramy relikwie. Bo tych relikwii trochę tutaj jest, z tego co pamiętam. Bo zbierałem ostatnio na głównym koncie i zbierałem je wszystkie. O, ktoś tu chce trade'a najwidoczniej. No dobra, no to sprawdzimy, co mi zaoferuje za to. Pewnie nic dobrego, ale co to jest? Hi. No, okej, hi. Please pet. Okej, napiszemy okej. Dobra, to dajmy mu to. To chciałem kliknąć to, to, to. Łączna wartość 500, to nawet wiem, że mogłem to wykorzystać lepiej, ale lepiej być miłym dla innych. I no. No i niech se radzi, niech se radzi. Dobra, kolega mi tu dziękuję. Tak, to jest fair według mnie. Każdy zasłużył na takie pety. Niech se ma. I no co mogę powiedzieć? No, sprzedajemy chyba dalej. O, tu gdzieś te świąteczne jajko, na które wydałem trochę kasy. Dobra, trzeba iść do mojego stanowiska. Trzeba tutaj coś posprzedawać. Te pety, które tu mam. Ten pet bym chciał wstawić. On jest za 274, to ja bym go wystawił za 200. Prześlij. Tak. Tutaj mamy takiego, który jest po 77, to go wystawimy za 65. Tak, żeby był i już chyba tyle. Jak widać tutaj posprzedawane trochę tego było. Tutaj ta sówka, ten slime poszedł, te robaczki jak widać. I zakupione kilka petów było. Ale to było na ostatnim odcinku. Jak ktoś nie widział, to zachęcam do obejrzenia, bo to by było tak jakby trochę, że no oglądacie od któregoś tam odcinka, ale od początku serii nie oglądacie. I co teraz? I musicie obejrzeć całą serię, żeby się dowiedzieć, jak zaczynaliśmy, jaki był nasz start, bo start nie był łatwy, tu się przyznam, bo pety nam nie chciały rolować za dobre, a wiem, że na koncie testowym takim zerowym zdobyłem peta 1 na 5 milionów, więc ale się udało odrobić jakoś, jakkolwiek w sumie to wszystko. I tak, tutaj się zastanawiam, czy zbierać na tego galaktycznego, których jest mało dosyć, jest drogi. Ale ten Pegasus jest widzę tani. No, tutaj widzę, po drożyźnie chodzi. No dobra. Zobaczmy, co tu ludzie sprzedają. Tutaj widzę huge'e. Huge potki i runiczne skrzynie. Tutaj widzę, że ktoś sprzedaje słońce za 222 tysiące i banana. Tutaj ktoś znowu tą runiczną skrzynkę. Sprzedają różne takie tego typu rzeczy.
Dosyć drogo, bo mnie na nic nie stać, no ale... No z czego się, co się dziwić, wydaliśmy bardzo dużo kasy w tamtym odcinku, która no tak naprawdę się nam nie przydała. Więc no, tutaj widzę, że mamy tą Happy Beer, Happy Egg, czy tam Hypek, która no, nie powiem, że nie, bardzo by wyszło coś z tego, mogłoby wyjść. A postarajmy się teraz, nie wiem, od kogoś coś, że tak powiem, wyżebrać. O Boże, co ja tu zrobiłem? Hydra Axolotl, o. Postarajmy się powymieniać ludźmi o coś. Wśród znajomego, o, poczekać, bo się coś zbugowało trochę. Brak znajomych, łożysko tysiące. Pyk, o, dobra. Pierw do Amira. Zobaczymy, czy przyjmie. Jest pending. Zobaczymy, czy przyjmie. Damy jeszcze Dawid. No, dajmy tak po kolei każdemu. O! Przyjął. Za 22 ten. O nie, ten kilof. On ma do sprzedania ten kilof dobry, na który mnie nie stać. Aktualnie mi się coś zbugowało. Nie widać u mnie ikonek. Oj, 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 widzowie, coś się zepsuło. Dobra, to wracamy na stronę główną. I postaramy się coś, nie wiem, ogarnąć, coś wyrolować. Ogólnie, bo jak widać u mnie ostatnio z dropami z rola bardzo cienko. Postaramy się też zebrać wszystkie 25 reliktów, które mamy tam na mapie poukrywane. Tam jest jeden, widzę. Większość powinienem pamiętać, bo ja oczywiście zbierałem wszystkie. Ale no mogę niektórych nie pamiętać też. I ich mogę nie znaleźć. Na przykład w tym miejscu chyba były dwa nawet. Albo jedno, nie wiem. Nie pamiętam już, widzowie, dokładnie, ja tu pamięć złotej rybki mam. I tak, teraz robimy coś takiego. Zbieramy na północy kostki teraz, żeby mieć już co 1000 taką dobrą, dosyć dobrą kostkę. O, ktoś trafił jakiś mocny drop. Coś czuję. Bo są fajerwerki. Znaczy nie przeczułam, no ale tak jest na pewno. Dobra, kupię sobie to w sumie, bo to jest dobra potka. Bardzo się przyda. Żeby szybciej rolować. Oczywiście używamy tej potki. I próbujemy się tu jakoś dostać. O, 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 mamy to, mamy to, widzowie. Jesteśmy tutaj. Zbieramy relikwie. Po polsku trochę dziwnie nazywa. Mniejsza o to. O, tu jest kolejna ukryta.
Więc tytuł odcinka <laughs> możecie się domyślać, jaki będzie, że znalazłem wszystkie relikwie na jak to się tam nazywa, na w Pets Go. O, co to tu jest? Co tu jest? Za jakieś przejście tajemnicze. Reserat Mysterium. Oczywiście ja będę grał jeszcze na moim głównym koncie, możliwe, że będzie live z tego, że jak będę ogrywał oczywiście to na moim głównym koncie. Jakby ktoś chciał zobaczyć, będę tak gdzieś około może 20 będę robił live'a, a my szukamy dalej tych relikwii, bo one się przydadzą, żeby szybciej, lepsze pety dropić, nie szybsze, tylko lepsze. Nie wiem, skąd mi się wzięło to szybsze w ogóle. Ale dobra, lecimy dalej. Wędkarstwo bym chciał ogólnie odblokować, bo z tego też może... O! 1 na 40 tysięcy, dobra, nie jest źle, nie jest źle. Nie jest dobrze. O co w ogóle pominęliśmy jakiegoś relikt, jakiś relikt. O, dobra. Tutaj między kosteczkami widzę, że jest. Tu za tym było. O, jest, jest, jest. O, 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 o. Mam cię. Teraz tak, tutaj było? O nie, poszedłem niechcąc na Trading Plaza, że widzowie. No nie wyszło, nie wyszło. Najwidoczniej. Tak, no to oczywiście my wrócimy do świata, bo chcemy znaleźć wszystkie relikwie. Wiem, że te, które znaleźliśmy na Trading Plaza, to już są wszystkie. Bo większość jest ich na przykład zwykłym świecie. Odcinek będzie chyba trochę krótszy, bo u mnie się na przykład komputer teraz rozładowuje i bo chciałem go podłączyć jeszcze, a no wiadomo, że jutro trzeba filmik wrzucić. Oczywiście robimy daily na tym kanale, pamiętajcie. I przypominam jeszcze raz o subie i łapce w górze, żeby nie ominęły was tego typu materiały. O, spadło mi się. Dobra, akceptujemy. O, dobra, chłop tam coś robi. Dobra, pamiętam, gdzie był kolejny relikt. Chyba. No, oczywiście. O, jest, widzowie! Takie triki tylko na tym kanale. O, kurde. No i po trikach. W ogóle przewijanie mi się skończyło troszkę. Niektóre tutaj relikwie poprzekładali, bo na przykład były tutaj, gdzie jest teraz to mining. Oczywiście później tak gdzieś o 20, 21 będzie live. Może. Jak się uda. Jak mi się <laughs> oczywiście będzie chciało.
Zobaczymy, na pewno najdłuższy live będzie jak na razie w sobotę, niedzielę gdzieś tak, bo muszę tak jakby, no jakoś trzeba nabić te wyświetlenia, a to się będzie najbardziej wyświetleń na karcie, na czasie, na ogólnie karcie głównej. A my co, no lecimy dalej, szukamy tych relikwii. O, tu jest jeden, jak on mi umknął, to ja nie wiem. Szukamy dalej tak w sumie, bo wiem, że chyba na tych chmurkach był jedna relikwia była na tych chmurkach. Ale nie jestem pewien. No nie! Sobie nie umiem co trafić na trampolinę. Nie mądry ja troszkę. Ale dobra, lecimy. Okej. Parkury. O! Oj, nie wyszło. Dobra, to lecimy. Tutaj chyba był relikt, z tego co widzę, ale chyba nie. Dobra. Już nieważne. Ale tutaj chyba był. Z tego co pamiętam. A jednak nie ma. Ale przekładali to jakoś dziwnie. Bardzo. Ja nie wiem, czy sobie nie pomogę z trochę tym jakimś kurde YouTube'em czy coś, bo na serio nie wiem, gdzie to jest. Więc chyba nie znajdziemy wszystkich reliktów, ale brakowało nam bardzo niewiele. Powiem. Posprawdzam jeszcze tutaj. O, no właśnie, mamy 20 chyba jeden już? 22, uuu. Czyli brakuje nam 3 reliktów. Postaramy się dzisiaj w tym odcinku znaleźć. A jak się nie uda, no to no co, no trudno, no to trudno się mówi. No co poradzić? O, tu jest jeszcze jeden relikt i uwaga, mamy 23. Jeszcze nam zostało do znalezienia ile? 2 chyba. Relikty. Więc tak, postarajmy się te dwa znaleźć. Może się uda. A jak nie, no to najwyżej się znajdzie gdzieś na live może albo coś. Do następnego update'u oczywiście zostały 3 dni, więc oczywiście go gramy albo na live'ie, albo coś. Na live'ie będę ogólnie grał z mojego głównego konta, bo tak jakby z tego nie będziemy robić live'a, chyba że tam jakieś siedzenie na Trading Plazie i na przykład, nie wiem, zbieranie gemów, no to może kiedyś się skuszę do tego, ale nie chcę was zanudzać takimi rzeczami. A tak to jakieś update'y czy coś, to będziemy na głównym koncie moim nagrywać jakieś takie nowości z Update'u będziemy też, będzie na odcinku po update'cie, dzień po update'cie. Więc no. Co mogę powiedzieć? No zachęcam was do subskrypcji tego kanału. Teraz sprawdzimy jeszcze raz Trading Plaza, czy czegoś nie przegapiłem, bo jest taka szansa i to wielka. A ja co, no będę was zachęcał teraz ostatni raz dzisiaj do zostawienia suba i łapki chyba. Jeszcze będziemy powoli żegnać, bo jest już 20 minuta, jak to nagrywam. Nie wiem, jak tam będzie u was, bo będę musiał obejrzeć całe wideo. Czy nie trzeba czegoś przyciąć. Więc tak. Tab. I szukamy dalej reliktów. Ale tak, szukamy, może znajdziemy dwa z pozostałe. Tutaj był jeden. Tutaj jest jeszcze jeden. Czyli został nam ostatni. Widzowie, ostatni relikt. Czy tytuł i nie tylko filmu nie będą kłamać? Zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, widzowie, bo możliwe, że będzie odcinek. Jest! Widzowie, mamy ostatni relikt. Mamy to, widzowie. Ostatni relikt. Wszystkie relikty z pierwszego upgrade'u, bo to jest jeszcze jeden chyba na relikty, z tego co pamiętam. Ale pierwszy relikt, pierwsze 25 reliktów znalezione, więc mamy cel odcinka wykonany. Ja w ogóle zapomniałem te relikty zbierać, więc no trochę przypał. To co byśmy już mieli wcześniej. Ale sobie przypomniałem jakoś teraz, <laughs> więc co? Jeszcze dobijemy do 200 tysięcy. Pierwszy cel serii będzie zaliczony, czyli odblokowanie kopalni. Drugi cel to będzie odblokowanie tak jakby łowiska, żeby połowić i pozdobywać jakieś potki, nie potki. Kto wie? Dobra, mamy 200 tysięcy, widzowie, i uwaga, pierwszy cel odblokowany, czyli górnictwo. I w tym momencie możemy iść kopać te oto kamyczki. Oczywiście ja sobie posiedzę pewnie jeszcze dzisiaj, ale nie wiem. Zobaczymy. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Najprawdopodobniej to będzie live, ale nie jestem pewien. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zostawcie łapę, suba i no, widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!